Hej wszystkim, z tej strony Paqul i zapraszam na eksperymentalną serię z gry pod tytułem Portal. Czemu eksperymentalną wytłumaczę pod koniec tego odcinka, natomiast o samej grze mogę powiedzieć tyle, że została wydana w roku 2007 przez firmę Valve. Dobra, spróbujemy sobie ją ograć. Osiągnięcia, nie mamy żadnych osiągnięć. Nie ukrywam, będę próbował je tutaj porobić, być może nie wszystkie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Gry, zapisy, tutaj mam parę zapisów, ponieważ sobie testowałem parę rzeczy, ale teraz je wszystkie usunę na sam początek, więc nie przedłużając, zaczynajmy od testu 00. Dobra, nasza główna bohaterka ma na imię Chell, budzi się z komory relaksacyjnej, licznik czasu bije. I zaczynamy naszą przygodę. Tak wygląda komora relaksacyjna. Okej. Oczywiście standardowo na początek samouczek. O, tutaj też mamy zegar. Widzimy radio. Dobra, weźmy sobie.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center. We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from
Por favor, por.
Donde Stand back. The portal will open in 3, 2, 1.
Okej, jeszcze o tej grze powinienem wspomnieć, że jest to gra logiczna, ale co najlepsze, gra logiczna jako FPP, czyli First Person Perspective. Okej, to jest nasza bohaterka Chell. Widzimy, portal nam się tutaj otwarł. No to co, bierzemy ze sobą radio. Tutaj mała uwaga, numer 00 oznacza to numer testu. Mamy test 00 do przejścia. Widać, że będziemy mieli 19 testów do zrobienia. Tutaj mamy informacje, właściwie informacje, które są zawarte chyba na tym, w tym notatniku, tak, że możemy oberwać w łeb skrzynką oraz że coś spada z góry, czyli pierwsze te dwie informacje, które są zawarte tutaj na Na tej kartce. Dobra, ale nie bierzemy jej, bierzemy radio, bo radio fajnie gra. Dobra, pierwszy portal nam się otworzył, czas nam już leci. Elegancko kamera, spróbujemy strącić? Nie, nie uda nam się radiem strącić kamery. Okej, i tutaj mamy znowu informację, że spadnie nam cube, w sensie sześcian, no i żeby uważać na głowę. Ciekawe, czy radio mogę tutaj położyć. O, nie mogę. Dobra, sobie weźmiemy je najpierw tu. Położymy cube'a, tak jak było to wymagane.
Excellent.
No i wtedy zasili nam to drzwi, otworzy nam to drzwi.
Please proceed into the chamber locked after completing each test. First, however, note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
Straciłem radio. Okej, miałem powiedzieć, czemu gra będzie grą eksperymentalną. Aha, Aperture Science, Aperture Laboratory. My zaczynamy w Aperture Laboratory, w sensie znajdujemy się w tym kompleksie badawczym. A gra będzie eksperymentalną serią z tego względu, że po skończonej misji zakończamy odcinek, mimo że dostajemy automatyczny zapis, zapisujemy, nie przedłużając do następnego. Cześć.